siedemnastego grudnia wspominamy świętego Łazarza, biskupa. Łazarz był bratem Marii i Marty. Mieszkali razem w Betanii, na wschodnim zboczu Góry Oliwnej. Chrystus darzył ich swoją przyjaźnią i bywał w ich domu. Kiedy Łazarz zmarł i został pochowany, Jezus przybył do Betanii i wskrzesił go, o czym czytamy w Ewangelii Świętego Jana w jedenastym rozdziale. Ewangelista Jan opisuje także inny pobyt Jezusa w domu Łazarza na dzień przed jego wyjazdem do Jerozolimy. Ewangelia Jana, dwunasty rozdział. Według starej tradycji wschodniej Łazarz po zesłaniu Ducha Świętego udał się na Cypr i był tam biskupem. Średniowieczna legenda opowiada o skazaniu świętego rodzeństwa z Betanii na wygnanie. Umieszczono ich na statku bez steru, który odepchnięto od brzegu. Po wielu miesiącach tułaczki przybyli oni do Marsylii. Łazarz miał być pierwszym biskupem tego miasta. W ikonografii ukazuje się świętego Łazarza najczęściej w scenie wskrzeszenia oraz na uczcie w Betanii. Niech Pan Bóg we wszystkim Tobie błogosławi, a Ciebie, święty Łazarzu, proszę, wyjednuj potrzebne nam łaski, a szczególnie taką łaskę bliskości, jaką miałeś z Jezusem. Proszę zasubskrybuj ten kanał i prześlij film dalej, aby inni też mogli go zobaczyć.